Chodzimy po kampusie A i sprawdzamy wiedzę naszych studentów z metrologii. Cześć Antek, ile to jest 10 centymetrów?
Dobra. Stałem, że gdzieś tyle.
Siemka Marcel, pokaż nam, ile to jest 10 centymetrów.
Siema.
No, reveal, reveal. Almost nice! Ile to jest 10 centymetrów?
Powiedzmy, nie, to będzie 6, tak 7. No załóżmy, że... O Jezus, okej, no tyle.
Pokażesz nam, ile to jest 10 centymetrów?
Jasne. Tyle.
Ale jaja!
No, ja będę gwiazdą.
Pokaż mi, ile to jest 10 centymetrów.
Dobrze. Chyba przesadziłem.
<laughs> Nie no, jest super. Jest super. Ile to jest 10 centymetrów?
Ulala.
Nice. 11, ale bardzo dobrze. Pokaż mi, ile to jest 10 centymetrów.
A myślę, że będę dobrze znał tą liczbę. Myślę, że to jest tak.
No prawie. 11 wyszło. Ale nice.
O.
10 centymetrów? Dobra.
No! 15!
A.
Pokażesz nam, ile to jest 10 centymetrów?
Jasne. Gdzieś tyle.
<gasps> Idealnie. Ej, dobrze są studenci Polibudy, naprawdę są w to nieźli. Jak widzicie, nasi studenci mają ewidentnie miarki w oczach.